Potop szwedzki po drugiej wojnie światowej był najkrwawszym konfliktem w historii Rzeczypospolitej. I choć Rzeczpospolita ostatecznie ten konflikt zwyciężyła, to jednak straty materialne były ogromne. Zginęło nawet czterdzieści procent populacji Polski. Oprócz tego odnotowano gigantyczne straty materialne i kulturowe, których Polska nie odzyskała do dzisiaj. A w wyniku traktatów welasko-bydgoskich kończących potop, na arenie międzynarodowej umocniła się Brandenburgia, która następnie przerodzi się w Prusy i wraz z Austrią i Rosją dokona na Polsce rozbiorów. W dzisiejszym filmie zagramy sobie na scenariuszu z potopu szwedzkiego i spróbujemy uratować Rzeczpospolitą przed upadkiem. Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Europy Universalis cztery na scenariuszu z potopu. Słuchajcie, ja wiem jak to wygląda, a wygląda to tragicznie. Polska posiada zaledwie siedemdziesiąt sześć tysięcy żołnierzy, a Rosja sto siedemdziesiąt trzy i Szwecja czterdzieści cztery. Dodatkowo Szwedzi okupują mi połowę kraju, więc nie będzie to naprawdę łatwe, ale spróbujemy się dzisiaj tutaj wybronić. A żeby tego dokonać, potrzebujemy masy przywilejów, w tym przywilej na punkty militarne od szlachty. To jest jedyny przywilej na punkty, jaki bierzemy, ponieważ nie chcemy, żeby rosła nam autonomia w czasie wojny. Oprócz tego bierzemy również pożyczki, które będą niezbędne do wzięcia jak największej liczby najemników na samym początku gry. Możemy też wziąć coś na mniejszą inflację i tak dalej, ale raczej nam się to w tym momencie nie przyda. Warto również zaznaczyć, że oprócz wojny ze Szwecją mamy również wojnę z Rosją, która zaatakowała Polskę rok przed potopem w tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym roku, a okupacja szwedzko-rosyjska wyglądała o tak. Tak więc no i jest ciekawie. Robimy siatkę szpiegowską na oba kraje, żeby ewentualnie szybko oblegać im forty, bo naszym celem na samym początku będzie próba odzyskania terytorium Rzeczpospolitej o tutaj. Możemy też sobie wziąć obrońcę wiary, który zwiększy mi morale armii i myślę, że to będzie odpowiedni pomysł, żeby w to zainwestować i widzę, że mi się poszczęściło, bo mamy doradcę od dyscypliny. Zatrudniamy. Zwalniamy dowódców, którzy są niepotrzebni, mam ich za dużo. Będziemy mieli dwóch generałów, którzy postarają się jak... O, żaden do siege'a, super. To czekajcie, wezmę jeszcze jednego generała od szlachty. No i ten też niestety nie jest dobry w siege'u, no trudno. I zaczynamy. Na początek ściągamy całą armię o tutaj, tylko poczekajcie, bo mogę chyba jeszcze zawrzeć jakiś sojusz. Tak, zawieram sojusz z Hiszpanią i myślę, kurczę, że z Danią. Może uda się je wezwać do wojny, ale raczej nie, bo już wojna za długo trwa. Oprócz tego możemy sobie jeszcze wziąć Wenecję, to... A nie, Wenecja ma wojnę z Osmanem, to nie, to z Bawarią weźmiemy sojusz. Wykonujemy misję na Warnę, co prawda nic z tego nie dostaniemy, bo nie istnieją ani Czechy, ani Węgry, które moglibyśmy wziąć na Unię personalną, no ale trudno, życie. I wykonujemy też kolejne misje na Pruską Konfederację i tak dalej, i tak dalej. Ustalamy też priorytet na punkty militarne, ponieważ musimy nadrobić dwie technologie. Szwecja ma technologię dziewiętnastą, ja technologię mam e, siedemnastą. Tak się jeszcze poprzeglądam, czy my mamy jakichś najemników. No mamy i będzie trzeba ich jak najszybciej zatrudnić, ale na początku to myślę, że zatrudnimy sobie husarię, bo mogę zatrudnić, to czemuż by nie. Husaria się mega przyda. I spróbujemy oblegać fortece szwedzkie. Może uda się szybko zawrzeć White Peace'a z nimi.
I tu trzeba być niestety bardzo ostrożnym. Widzę, że Płock zaraz odbijemy. Nie możemy też pozwolić, żeby ruskie obległy mi za dużo fortec. Trzeba biec szybko na Połock. Myślę, że rozsądnym będzie też tutaj wdać edykt, który spowoduje, że szybciej będą, dłużej będą stały te forty. Oho, ruska armia się zbliża w liczbie trzystu pięciu tysięcy. Musimy stąd uciekać. Tak, zdecydowanie. Uciekajcie do Krakowa. No i niestety sześć tysięcy wojska, więcej, jedenaście tysięcy wojska dostało. Złapali mnie tu. Dlatego nie zwlekajcie, uciekajcie na Płock. Dobra, udało się na szczęście wycofać tą armią. Tyle szczęścia dostałem. Zatrudniam też sobie tą kompanię najemniczą. Tu idzie armia osiemdziesięciotysięczna ruska, którą niestety nic nie mogę zrobić. Muszę się, nie mogę się z nią bić. Oni będą tu chyba fortecę oblegać. Nie, nie będą. Będą stali w tym Płocku. Kurczę, a ten Płock prawie upadł. Będziemy się zadłużać na naprawdę potężne kwoty, ale nic na to niestety nie poradzę. No, oni się we mnie wbijają, widzę, super. Ale nie, zdążę uciec. Biegnij do Poznania, szybko. Ruscy chodzą tu stu dwudziestotrzytysięczną armią, bardzo dobrze, będą tracić manpowera dużo. Poznań odbity. Szwecja, kiedy byś chciała White Peace'a? Ciężko powiedzieć w sumie, czy by w ogóle chciała. Ruscy się tu we mnie wbijają. Spróbujemy stoczyć bitwę. Wygrałem. Tu stoi osiemdziesiąt siedem tysięcy Rosjan. Połock mi zajęli niestety. I Warszawę oblegają. Wbijamy się w tę Warszawę. Może wygramy. Bitwa, bitwa, bitwa. Pokaż. Jest okej na razie. Tak, wygramy bitwę o Warszawę. cztery procent warscora. Dobrze. Zmniejszamy moją armię, bo i tak nie mam manpowera, żeby to utrzymać. Brakuje mi szesnastu tysięcy manpowera. To nie jest tak źle. Tu się Ruscy we mnie wbijają. Szybko biegnij. Ruscy mają tylko sto dziesięć tysięcy żołnierzy. To nie jest dużo. Znaczy dobra, to jest dużo, ale nie aż tak. Tu spróbujemy rozbić sześć tysięcy ruskich wojsk. Się powinno udać bez problemu. I wracamy szybko do Płocka, bo tam idzie czterdzieści tysięcy Szwedów. Kijów niestety zdobyli. Kurde no. Byleby na White Peace'a. Wybiegnę tu moją armią jedenastotysięczną, spróbuję rozbić tego tysiaka w Wilnie. Szybko i uciekaj od razu, bo Szwedzi biegną. Ruscy się gdzieś wycofali armią. Bardzo dobrze, odnawiają ją pewnie w Rosji. To chciałem usłyszeć. Idą Szwedzi. Gdzie wy idziecie tą armią? Powiedz, że na Kraków. Nie, idą chyba na Płock, wycofuj się. Wszyscy do Płocka wchodzimy. Nie, poszli na Warszawę. Dobra, Płock zdobyty. To w takim razie spróbujemy teraz rozbić szwedzko-, szwedzką armię tutaj. W Warszawie. Teoretycznie, gdybym wygrał tą bitwę, to może by się zgodzili na White Peace'a. Nie, nie zgadzam się, na pewno nie. Bitwa. Toczymy to. Niestety z- upadła Warszawa. Kurde, akurat teraz gdy się wbiłem. Ale wygramy. Straty mamy większe? Tak, ale szwedzka armia została pokonana. Od razu ostrzelaj to i odbij Warszawę. Nie ma co czekać. Git. Warszawa odbita. Jest dobrze. Nie jest aż tak dobrze, jakby mogło być, ale naprawdę jest okej. Teraz biegniemy szybko na Podole, bo tam armia ruska coś kombinuje. A Kurlandia odbija terytorium. Dobrze, Kurlandia. Zadłużamy się tylko na dwadzieścia sześć golda. Ty, to nie jest tak dużo. Musimy szybko odbić Kijów. Oho, szwedzka armia wraca. Wbijaj się wszyscy do Kijowa, bo będzie problem. Ostrzeliwujemy Kijów, może upadnie. Kijów odbity. Szwedzi zajęli Wilno, dlatego pędzimy szybko, żeby to odbić. Ostrzeliwujemy fort, szybka okupacja. Teraz będziemy się wbijać do Wilna, żeby rozbić szwedzką armię. Dobra, wbijamy się. Bitwa. I zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Czy wygramy? Jest okej, jest okej, jest okej. Wygrywamy tę bitwę. Niestety straty moje są ogromne, ale takie jest życie. dwadzieścia tysięcy piechoty straciłem. Boże, no, za duże straty.
Tak, ale ty, szwedzka armia tu ma problem. Możemy ją rozbić całą. Tak, rozbiłem. Szwedzka armia przestała istnieć. Potrzebujemy niestety kolejnych najemników. I to taki, taką dużą liczbę, bo ruskie mają gigantyczną armię. Dania wypowiedziała wojnę Szwecji. Dobrze, teraz możemy się bić ze Szwedami. Ściągamy jedną armię najemniczą tutaj do Wilna. Będziemy się bić o Wilno i o Warszawę, bo Ruscy mnie znowu oblegają. Zatem bitwa z ruskimi, którą wygrywamy ślicznie. Chociaż nie, nie wygrywamy. Tego się wycofamy z tej bitwy. Troszkę straciliśmy, ale nie aż tak dużo. Czy my damy radę tu wygrać tą bitwę o to Wilno? To się wydaje konieczne. Niestety Kowno upadło, więc teraz by się przydało może je odbić. To niech ruska armia stąd zejdzie. O, dokładnie. I ja szybko ostrzelam ten fort i go odbiję. Dobrze, i teraz biegniemy szybko rozbić Warszawę. Znaczy, rozbić armię rosyjską na Warszawie. Bitwa o Warszawę. Wygraliśmy. I teraz od razu trzeba pędzić na bitwę o Kraków. Serio? Od razu żeście ten Kraków zdobyli? No spoko, odbiję, to tylko muszę tu rozbić wrogą armię. Wbiłem się trochę głupio, ale już rozbiję. Dobra, Kraków odbity. To tu ruska armia przyjdzie, to dostanie w łeb. Można zawrzeć pokój ze Szwedami. Szwedzi zapłacą mi wojenne reparacje i hajs. Dobra, potop szwedzki wygrany, teraz trzeba powstrzymać potop ruski. Dobrze, odbijamy Podole, szybko szturmem. I biegniemy z powrotem na Wilno, bo znowu ruskie oblegają. Sam Jan Kazimierz będzie dowodził tą armią teraz. Zwyciężymy, prawda? Prawda. Dobrze, skoro bitwa o Wilno wygrana, to teraz tu rozbijemy osiem tysięcy w Mińsku. To raczej nie spotka się z żadnym oporem, dokładnie. No i zobaczmy, jak tam jesteśmy blisko pokoju z Rosją? Tak, bardzo blisko. Wystarczy odbić parę prowincji. Niestety inflanty upadły. No kurde, no ile ja muszę się bronić jeszcze? Idziemy rozbić armię wroga na Podolu, ale jeszcze tu stoczymy bitwę z jedną rosyjską armią. Biegiem na Podole, żeby to tylko nie upadło. Ślicznie, bitwa. Dawaj, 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 ruska armia. Jest, nie macie? Oni mają osiemdziesiąt jeden tysięcy żołnierzy. Wygram to. Wystarczy wygrać tu bitwy o Wilno i Kowno i jest moja. Moja wojna. Może nawet z-, poproszę ruskich o jakieś reparacje wojenne. W głupim miejscu się wbiłem w ruską armię w Nowogródek, ale na szczęście ją wy-, wygrałem tę bitwę. I bitwa o Kowno. Dobrze, wygrałem. I możemy zawrzeć z Rosją White Peace'a. Proszę bardzo. Wygrałem. Rzeczpospolita wybroniona. Teraz szybko kasujemy najemników i wyprowadzamy ten kraj na prostą, jeśli chodzi o sprawy budżetowe. Kasujemy forty od razu. Sprzedaję ziemię, odbieram ziemię, spłacam za to najdroższe pożyczki. Teraz wszystkie forty w dół. Choć Prusy są mi nielojalne. Dobra, już będą lojalne. No tak, zapomniałem, że Prusy... Bo patrzcie, normalnie w traktatach welawsko-bydgoskich Prusy stały się częścią... Czekajcie, co? Brandenburgia zawarła Unię i Prusy są całym moim wasalem. E, no to elegancko. I szukamy dalej sojuszników. Francja, no to bierzemy ją. I w sumie zmienimy się tą Polską w prawosławie. Prawosławie będzie lepsze dla nas. I jak tylko skończy mi się tu z Szwecją, a zrobi się to za siedem, za sześć lat, to atakujemy ją znowu. No ale widzicie, w traktatach welawsko-bydgoskich utraciliśmy zwierzchnictwo nad Prusami, a ja je utrzymałem, proszę bardzo. Widzę, że Hiszpania chce zerwać ze mną sojusz. Nie, Hiszpania, nie godzę się na to. Poprawię z tobą relację szybko. Armia w dół, bo już nie musimy jej utrzymywać. sześć golda zarabiamy, siedem golda spłacimy na pożyczki. Trzeba to szybko, pozbyć się tego szybko. Wymaksowaliśmy też idee ofensywne, super, dodatkowe polityki zdobywamy. Mamy też bardzo niską autonomię w Rzeczypospolitej, pokażę wam. Średnia autonomia w prowincjach wynosi cztery procent zaledwie. Szwecja dalej nie skończyła wojny z Danią.
Dla mnie to jest błogosławieństwo. Zakończyła się wojna szwedzko-duńska. Szwecja utraciła trochę terytorium i jest osłabiona, ma tylko sojusz z Anhaltem, atakuje ją za trzy lata. Od Bawarii za fejwory poproszę szesnaście dukatów. Wiem, że niewiele, ale zawsze coś i spłacam najdroższą pożyczkę. Dzięki temu o jeden gold obniżyłem interest. czternaście golda zarabiam, jest dobrze. Ten fort też skasujemy, bo w Kijowie się będziemy bronić. Przekształcę tą Rzeczpospolitą w silną monarchię, zobaczycie. Rozpocznę też aneksję Kurlandii, bo jest mi ten kraj w ogóle niepotrzebny. I będziemy sobie robić claimy też tutaj na Szwecję. Zrobię sobie może na Gotlandię. No i przydałoby się, żeby Jan Kazimierz jak najszybciej się przewrócił ze stołka, bo jego następca jest dużo lepszy. Trust z Rosją się skończył, ty już pięć lat minęło, szybko poszło. Ty, ale ruskich to można by najechać. Francja pomogłabyś? Ponownie sprzedajemy ziemię i odbieramy. Spłacam dwie najdroższe pożyczki i gospodarka. Dobrze, już na dobry poziom, szesnaście golda zarabiamy. Dobrze, Kurlandia anektowana. Kolejne terytorium na Bałtyku, które będzie mi robić pieniądze. Nie wierzę, jest rok tysiąc sześćset sześćdziesiąty piąty, a ja robię dopiero drugą reformę. Idę w podatki. dwadzieścia jeden golda dzięki temu zarabiam. No już dwadzieścia cztery, co w sumie sprawia, że staję się bogatszym państwem od chociażby Holandii czy Portugalii i Wenecji. Że koniec pokoju ze Szwecją, armia do góry i atakujemy ją o Rygę. Bawaria będzie chciała, to dołączy, na razie jej nie wzywam, atakujemy. Prusy zajmą się Anhaltem, a ja się zajmę Szwecją. dwadzieścia jeden dni na obleganie fortu, wybornie, pysznie. jedenaście golda zarabiam w stanie wojny, więc naprawdę jest git. W sumie to wyłączę na początku forty. Szwedzkiej armii i tak tu nie ma, włączę jakby się zbliżała. Ryga zdobyta, a więc teraz idziemy na Rewal od razu. Anhalt pokonany, super. Zapłacisz mi golda trochę. No i tak naprawdę Szwecja jest teraz pozostawiona sama sobie. Nie wygrasz ze mną. piętnaście golda w stanie wojny, przecież ja tyle zarabiałem w czasie pokoju. Mamy w ogóle husarię zatrudnioną, bo jeżeli nie... O nie, nie, to trzeba zatrudnić. Przerewal zdobyty, idziemy na kolejne szwedzkie forty. Na Sztokholm, teraz my robimy potop. Pędź moja armia na Sztokholm. Będę również poprawiał stosunki z papieżem, tak żeby mieć dużo punktów dla papie-, tak żeby mieć dużo punktów, za które będę kupował bonusy. Katolicyzm jest akurat spoko, jeśli o to chodzi. Mimo że to, jak mówię, chce się zmienić w prawosławie. Chociaż chyba się nie zmienia, to chyba nie jest konieczne. Sztokholm, trzynaście dni na obleganie. trzynaście dni oblegałem Sztokholm. Teraz zostało tylko Kalmar zdobyć, który będziemy oblegać dziewiętnaście dni na tika. Wykonana misja na polski renesans. Możemy zatrudnić Mikołaja Kopernika za czasu potopu szwedzkiego, ale spoko, zatrudnię. No i pamiętacie, jak to wyglądało na początku? Teraz chyba dużo lepiej, co? Że Szwecja jest pod moją okupacją. I splądrujemy Sztokholm za to. No i powiem szczerze, zaatakowałbym ruskich po tej wojnie. Tylko muszę armię wybudować większą, bo nie będę miał zadłużenia praktycznie. Jeszcze obniżę sobie inflację. Oj, czekajcie, błąd. Szwedzi mi tu oblegają. Jednak przyszła szwedzka armia. Włączyć porty trzeba. Szczęście Jan Kazimierz tu dowodzi. Idziemy rozbić szwedzką armię, przynajmniej spróbować. Dobrze, nie, ta szwedzka armia mnie pokonała. Wykorzystajmy moment, że Szwecja po prostu upadła. Zabieramy ziemię, troszkę hajsu. Przegrałem tą jedną bitwę, no ale zapomniałem o tym, że Szwecja ma dwa razy lepszą technologię. Tak naprawdę wygrałem tę wojnę bez żadnej bitwy. I tak jest okej. Spłacam najdroższe pożyczki, teraz zostaną mi tylko te tańsze. I jak nadrobię technologię, to napadnę na Rosję. Dania chce ze mną sojusz zerwać. Ty, to ja jeszcze z Danią sojusz miałem wejść. Zrywamy, bez problemu. Okej, szesnaście golda zarabiamy na sam początek. Jest dobrze. Dużo płacimy na spłatę korupcji i na tego advisora Kopernika, no ale ten advisor Advisor jest mi niezbędny. Teraz tutaj możemy dogadać się z Austriakami. Dobra, dogadam się. No i kusi mnie wyprawa na Turcję, a konkretnie na Mołdawię. Tylko nikt mi w tej wyprawie nie pomoże i to jest problem. Port w Rewalu też skasuję, zostawię sobie tylko w Rydze. Ryga będzie opierała się przed Szwedami. Zresztą jakimi Szwedami? Szwedzi są na skraju upadku. Ich potęga już minęła. No i wydaje mi się, że teraz kontroluję terytorium Polski Zygmunta trzeciego Wazy, więc jest wybornie. Pysznie. Oj, Rusy wypowiedzieli wojnę Szwecji. Wojna północna kolejna? No to wygląda. Ziemie okorowane, od razu pięć golda odzyskałem inkomu, robimy z tego wszystkiego stany. Tu są w ogóle zrobione? Nie, nie są. Czemu? Na północy jeszcze. Aha, bo nie okorowałem. Teraz. Robimy tu stany i dzięki temu zyskam sporo w bałtyckim handlu. Dokładnie pięć golda już zarabiam. Mam Szwecję na rywalu? Mam, no to nakładam embargo ekonomiczne. A nie, bo mamy trusa, okej, to po trusie nałożę. I zarabiamy dwadzieścia cztery golda, to chciałem usłyszeć. Ten Jan Kazimierz dalej się trzyma u władzy. Weź, chłopie, odejdź już. A będę drillował armię z nimi, tyle. Może wtedy padnie. I ostatnia pożyczka, rozumiecie? Ostatnia pożyczka została, żeby spłacić i będziemy wreszcie mogli wziąć kolejne pożyczki, za które kupię sobie instytucje. To jest takie bardzo po polsku, nie? Że zadłużam się po to, żeby wziąć kolejne pożyczki. O, jest! I widzicie, od razu padł. Mamy go. Mamy nowego władcę, trzeba od razu tylko stabilność sobie zwiększyć, nowego generała. Jeżeli podoba wam się taka granica Polski, to możecie zostawić komentarz Chwała Rzeczypospolitej. Zobaczymy, ile takich komentarzy będzie. Ponownie Royal Marriage z Francją. Francja to będzie mój główny sojusznik w Europie. Sojusz polsko-francuski. Po mnie to akurat innego sojuszu by się chyba nikt nie spodziewał. Gdybym wybudował drugą taką armię, jaką mam teraz, czyli drugie trzydzieści cztery tysiące, to mógłbym się uśmierzyć z ruskimi, myślę. Francja mnie wzywa serio do wojny z Wielką Brytanią? Dobrze, odpowiem, no niech już ci będzie. Dobrze, i zostańmy już Wielką Polską Katolicką, nawracajmy prowincję i tyle. Nie zmieniajmy w to prawosławie, bo to i tak sensu nie ma. Rekrutu- rekrutujemy nową armię. Mówiłem, że będę zwiększał wojsko. Stać mnie na to, żeby sobie pozwolić na drobne zwiększenie armii. Nie, no żarty sobie robicie. Ruscy mają sojusz z Austriakami. Austria ma jaką technologię? dwudziestą drugą. Nie, no to jest żart. Trzeba było atakować tych ruskich. Dobra, zaraz to ogarnę. Chociaż ja mam lepszy pomysł. Nie atakujemy ich, atakujemy Osmana. Osman ma dwa razy większą armię, ale co mnie to obchodzi? Damy radę, zobaczycie. Atakujemy Osmana o Mołdawię i o Jedysan, czyli taką prowincję turecką. Tylko za moment, podbieram sobie jeszcze troszeczkę hajsu. Wezmę od Francji to, co się da. Trusta zboostuję za te favory. dwadzieścia pięć trusta i teraz mam siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć punktów. Jest stabilnie. Dobrze, to może byśmy... O, jeszcze lepszą technologię militarną. dwudziesta pierwsza, no to na pewno atakuje Osmana. Dość. Mamy wojnę z takimi państwami, spoko. Nie ma problemu. Moje dwie armie będą oblegały tu teraz prowincję i zbliżały się do Konstantynopola. Prusy, wy możecie mnie supportować. Co możemy od razu iść oblegać Konstantynopol. Zapamiętajcie tę chwilę, rok tysiąc sześćset siedemdziesiąty dziewiąty, Teoretycznie cztery lata później Sobieski bronił Wiednia, a tu Polska atakuje Konstantynopol. siedem tysięcy Prusaków wygrywa czterdziestoma tysiącami Osmanów. Ej, nie mówcie, że oni naprawdę to wygrają. Ej, nie wygrali, ale co to miało być? W życiu, taki, w życiu takiej bitwy nie, nie widziałem. Dobrze, Konstantynopol upadł, ale trzeba wracać szybko do Polski, bo tam się dymy robią. Kraków oblegli, o wy zdrajcy. Bitwa o Podole, Jezu, ej, to jest za proste. Widzi-, widzieliście teraz, co ja zrobiłem? Pokażę wam jeszcze raz. Oni mają bankruta może? Patrzcie, tu bitwa z Osmanem. Osman ma trzy przecinek cztery morale. Tak więc wojna z Osmanem wydaje się bez problemu być wygrana. Jeżeli robimy takie straty, Kraków trzeba odbić. Bitwa o Poznań. Do widzenia państwu. No i trzeba biec szybko na Konstantynopol, bo go próbują zdobyć. Dobrze, mm, wy mi tu będziecie odoblegać te prowincje, dobrze, Prusacy? Dziękuję z góry. Bitwa o Konstantynopol. Rozwalamy tu armię krymską. Nie, no to jest za proste. Ja już mam taką dobrą armię jakościową. Kogoś mogę wezwać do wojny. Bawarię. Nie, poradzę sobie sam. Chyba widać, że sobie radzę, nie? Ale Osman jest bogatym imperium, więc on mi spłaci wszystkie moje pożyczki. Jezu, to była najlepsza decyzja, żeby go zaatakować. cztery tysiące dukatów będę mógł uzyskać, jeżeli wygram. O proszę, osmańska armia przyszła na Konstantynopol. To co? Kolejna wspaniała bitwa stoczona? Maszerujmy z dumą. Nie, uciekają stąd, o wy tchórze. Wejdźcie na ten Konstantynopol, śmiało. Ja teraz muszę tu szybko pędzić, żeby rozbić armię osmańskie, które tu stoją. Bitwa z Osmanem, pięćdziesiąt tysięcy kontra trzydzieści. Bez problemu to wygrywamy. I tu druga bitwa od razu z czterdziestoma tysiącami, którą też wygrywamy. Jeszcze generała stracili. A ja nie mam jeszcze, wiecie, full morali, bo nie wziąłem od papieża. Boże, to piękna, piękna wojna. Jedna z najpiękniejszych, jaką nagrałem. Dobrze, kończymy wojnę z Osmanem. Chociaż nie, jeszcze chwila, bo muszę splądrować Konstantynopol, bez tego to ani rusz. Dobrze, i teraz się zgodzą. Zabieramy full hajsu, Mołdawię i Jedysan i wojenne reparacje. I oczywiście plądrujemy Konstantynopol. Teraz za ten cały hajs wprowadzamy nową instytucję, za to kupujemy nową technologię i spłacamy wszystkie pożyczki. A pozostałe pięćset golda, nie wiem, kupię sobie większą armię albo nie, rozpocznę budowę, e, więcej, war-, więcej warsztatów wybuduję w Rzecz-, Rzeczpospolitej. White Peace z Wielką Brytanią z przyjemnością, nie chcę żadnej wojny. I dwudziesta druga technologia, co pozwoli mi chyba stoczyć już wojnę z Rosją, tak, bo mam dużą przewagę. Wypowiadam wojnę ruskim. Atakujemy na Reconquesta o Smoleńsk, wzywam do tego Bawarię. Z Austrią nie mam siatki szpiegowskiej, ojoj, to trzeba zbudować. Jeszcze będę robił sobie troszeczkę kawalerii, tak żeby mieć po osiem i więcej. Dobra, artylerii cztery na razie, niech będzie. No dobrze, stać mnie już. No to wypowiadamy wojnę Rosji o Smoleńsk. I biegniemy szybko rozwalić Austriaków. Szybkie oblężenie Wiednia i wyjmujemy ich z wojny. Pyk, ostrzelanie jednego fortu. Tutaj, Jezu, jaki to jest okopany fort. To nie będzie takie łatwe, żeby go zdobyć. No zobaczmy, jak tam moja armia teraz będzie walczyła z ruskimi. Pamiętacie, na początku było średnio, a teraz? Teraz to już bez problemu. Rzeź totalna. Bawaria poszła na Jarosław, chwała im. Chwała im za to. A ja się muszę przebić do Wiednia. Próbuję rozsmarować austriacką armię w Kijowie. Udało się. Jezus Maria. Tak, wipe. Czyli Austriacy mają tylko dwadzieścia siedem tysięcy i oblegają Poznań. Oj, koledzy.
Cała wasza armia pójdzie teraz do piachu. Proszę bardzo, bitwa o Poznań. Pokaż to. No tak średnio tą bitwę, ale i tak armia austriacka została zniszczona i mają tylko dwa tysiące żołnierzy. Oblegamy Wiedeń. Oj, Wiedeń będzie ciężko zdobyć, ale Praga się może uda. W Wiedeń mamy za mało wojska. Ty, no dobra, to ob- oblegajmy Śląsk po prostu. A w sumie to nie, nie oblegajmy tego Wiednia, bo się tylko przejedziemy. Bierzemy to, co powiedziałem. I teraz idziemy bić ruskiego. Bij bolszewika w każdej jego postaci, bo to jest twój największy dzisiaj wróg. A zaczniemy od oblężeń tutaj fortów na południu, które będą padały nie wiadomo ile. Idziemy na Moskwę, wzorem Żółkiewskiego. Oj, tylko widzę jeden problem. My na tych fortach tracimy mega dużo manpowera. dwadzieścia tysięcy manpowera mi brakuje. Jakim cudem tak dużo? To wiecie co, skoro i tak mi brakuje, to wezmę sobie byle jakich najemników, niech oni oblegają te forty, a moja armia troszeczkę sobie wtedy odpocznie. Nawet tych najemników, więc jest git. O, Imperium Osmańskie upada, tu dwie fortece zdobyliśmy, wycofujemy się na terytorium Rzeczypospolitej. Jak Napoleon, słuchajcie, zbliża się zima, robimy obóz pod Smoleńskiem i czekamy. Nie chcemy się wykrwawić na tej Rosji. Jedną armię utrzymam tutaj przy Smoleńsku, drugą oddeleguję na Mołdawię, bo tam będą bunty. Tu stoi armia rosyjska, wbijamy się w nią, zobaczymy. Wygrana, numer jeden. Manpowera dalej mi brakuje. No co odnowię, to stracę. No nieładnie tak. Teraz oblegamy Riazań. Już naprawdę bardzo blisko, żeby wygrać tę wojnę. Czaicie, że kupowanie idei kosztuje mnie tylko dwieście sześćdziesiąt punktów militarnych? Wspaniałe. Manpower plus trzydzieści trzy procent. Proszę bardzo. Bitwa wygrana. Generale, oblegaj Jarosław. Czy tam Jarosławiec. sześćdziesiąt jeden procent warscora. Tak więc ja tam życzę powodzenia. Ja ten manpower od potopu zbierałem, żeby z was pokonać Ruscy. Kolejna bitwa z ruskimi tutaj, jakieś dziesięć tysięcy się zaplątało. Pytanie, czy pokonamy. Znaczy, no dobra, co to za pytanie? Oczywiście, że pokonamy. No mówię, Ruscy mają pięćdziesiąt dwa tysiące. Tak ciężko było zacząć, a teraz tak pięknie miażdżymy ruskich. Dobrze, wojna zakończona. Takie terytorium i zabieramy. I zabieramy do tego wojenne reparacje i czterysta trzydzieści golda. Spłacam za to wszystkie pożyczki i rozwijamy centra handlowe. I nawet na pełnym utrzymaniu armii i uwzględniając to, że się ona jeszcze uzupełnia, zarabiamy trzydzieści sześć golda. Ziemie zostały okorowane, moje imperium, Polska została uratowana. czterdzieści lat gry i kraj z upadającego kroczył w nową erę, złotą erę dodam, jeszcze wam coś pokażę. Mój kraj jest siódmy najbogatszy na świecie. A nie mam jeszcze zbudowanych wszędzie budynków. Dobrze, moi drodzy, ale na tym sobie zakończymy. Miałem wybronić Polskę z potopu, no i myślę, że możemy ogłosić, że się to udało. Bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Piszcie koniecznie, jakie chcecie zobaczyć jeszcze scenariusze i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się.